Cześć, z tej strony Paweł Kępa, jesteśmy w kolejnym wideo i tym razem porozmawiamy sobie nieco o temacie, który dotyczy SEO. O co chodzi? Już wyjaśniam. Mam na przykład na blogu takie dwa artykuły. Pierwszy z nich nosi tytuł Black Friday 2018, jak przygotować do niego swoją firmę. Drugi artykuł nosi tytuł Jak zwiększyć sprzedaż na święta Bożego Narodzenia 2018. No i tak jak widzisz, mamy teraz rok 2019 w chwili, kiedy publikuję to wideo, czyli jeśli ktoś będzie szukał artykułu na temat jak zrobić marketing na święta 2019, to być może mój artykuł pokaże mu się nawet na pierwszym miejscu, na drugim, na trzecim, ale jeśli będzie w nim data 2018, no to taka osoba nie kliknie, bo stwierdzi, że na przykład ten artykuł jest nieaktualny, tak? I tak samo jest w innych branżach, na przykład jeśli ktoś szuka najlepsza kosiarka elektryczna 2019, tak? A pokaże mu się zestawienie z 2018 roku jako pierwszy link nawet, tak? Jako najwyższe miejsce, no to taka osoba może, taki klient może nie kliknąć nawet w ten pierwszy link, bo stwierdzi, że to jest przeterminowane, że te kosiarki są jakieś stare i tak dalej, i tak dalej. A wcale tak nie musi być, bo często jest tak, że te wieści, te treści, które są przygotowane pod danym linkiem, są aktualne przez wiele, wiele lat. Tak samo jak w przypadku tego mojego artykułu o świętach, o pomysłach na marketing świąteczny. Przecież tak naprawdę zbyt dużo się nie zmieni w ciągu roku czy w ciągu 2 lat. Te wszystkie techniki pozostaną. Czasami użyjemy po prostu innych narzędzi do ich realizacji, natomiast wszystko to pozostanie. Tak samo w przypadku kosiarek, tak? Też kosiarki zostają praktycznie w niezmienionych modelach, minimalnie się różnią ewentualnie. Co można zrobić ewentualnie? Można zaktualizować taki artykuł, można dopisać do niego nowe modele kosiarek, tak? Tak samo jest w przypadku, jeśli poruszamy się w tej tematyce świątecznej, tak samo jest w przypadku zabawek na przykład, tak? Kiedy szukamy prezentów na święta, no i jest tam lista najlepsze zabawki dla dzieci w wieku 5-10 lat 2018, tak? I znów ktoś pomyśli, że to jest nieaktualne, że to są jakieś stare zabawki i tak dalej, i tak dalej, a często jest tak, że większość z nich będzie aktualna także w tym roku. I ewentualnie, tak jak mówiłem, można zaktualizować sobie, wejść w edycję tego artykułu, zaktualizować sobie tą listę zabawek o nowsze jakieś propozycje, pozycje i po prostu to zrobić, tak? I teraz jesteśmy w połowie roku tak naprawdę, a ja już myślę o tym, co będzie za jakiś tam czas, za pół roku, tak? Bo za pół roku mamy święta, za pół roku gdzieś tam może za 3, za 4 miesiące przedsiębiorcy zaczną myśleć, co by tu zrobić na święta i jaki marketing i zaczną szukać. Dlatego już teraz zmieniam sobie, wchodzę sobie w te moje artykuły i zmieniam sobie rok, tak? Czyli tam, gdzie mam 2018, wszędzie w tytułach artykułów zmieniam sobie na 2019 po to, żeby te zmiany zdążyły się zaindeksować w Google, żeby te artykuły nadal były wysoko w Google, czy też może dzięki temu wskoczyły jeszcze wyżej na pozycję w Google, właśnie ze względu na ten rok, bo często wpisując właśnie zapytania do Google'a dodajemy na końcu rok, aktualny rok.
I teraz w przypadku, kiedy ja mam dwa takie artykuły, czy ty masz może dwa, trzy takie artykuły, sprawa jest prosta. Wystarczy wejść sobie w dany artykuł, pozmieniać tam co trzeba, dopisać ewentualnie nowe rzeczy i zapisać, tak? Ale w momencie, kiedy takich artykułów masz, nie wiem, 20, 50 albo 100, gdzie trzeba ten rok zmienić, warto zrobić to troszkę bardziej automatycznie. I na szczęście mamy wtyczkę, która to umożliwia, wtyczkę do WordPressa. Za chwilę wskoczymy sobie do komputera i pokażę Ci, co to za wtyczka i jak ona działa. I fajne jest to, że możesz to sobie robić z roku na rok tak naprawdę, tak? Bo być może masz takie zestawienia z 2017 roku, z 2016, 2015 i tak dalej, i tak dalej. Warto to sobie automatycznie zaktualizować, czyli zmienić te wszystkie lata na aktualny, no chyba, że nie chcesz tego robić, bo uznasz, że to nie ma sensu, że nie dotyczy akurat to tego tematu, tak? Także wskakujemy sobie do komputera i tam dokładnie wszystko Ci pokażę. Ok, jesteśmy już w komputerze i teraz pokażę Ci, co po kolei warto zrobić. Po pierwsze, używam wtyczki Yoast SEO. Jeśli jeszcze nie używasz tej wtyczki, to po prostu wejdź sobie tutaj we wtyczki, dodaj nową i w wyszukiwarce należy ją znaleźć, tak? Yoast SEO, tak to się pisze przez Y na początku i to jest ta wtyczka Yoast SEO. Po prostu wystarczy ją zainstalować. Ja już mam zainstalowaną, dlatego nie będę tego robił. Trzeba ją po prostu zainstalować i aktywować, tak jak każdą inną wtyczkę. Czyli tak jak tutaj mam teraz przycisk zainstaluj teraz, klikam go i będzie gotowe. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, co daje wtyczka Yoast SEO, jakie możliwości, to tutaj w prawym narożniku wyświetli Ci się teraz pop-up. Wystarczy, że w niego klikniesz i zobaczysz całe wideo, które poświęciłem na tą wtyczkę. Natomiast przejdźmy teraz do konkretów, czyli wchodzę sobie we wpisy. I tutaj mam te dwa wpisy, o których wspominałem, tak? Black Friday 2018 i jak zwiększyć sprzedaż na święta Bożego Narodzenia. I wchodzę sobie w edycję tego wpisu. Pierwsza praca jest do wykonania dość ciężka, bo trzeba tak naprawdę w każdy wpis będzie wejść i wyedytować odpowiednie rzeczy. Natomiast to jest to w tym fajnego, że za rok, za dwa, za trzy nie będzie trzeba już w ten wpis wchodzić i znów go poprawiać po raz kolejny, tak? Także tak jak widzisz tutaj mam to 2018, Black Friday 2018, jak przygotować do niego swoją firmę. Mógłbym sobie stworzyć po prostu Black Friday, jak przygotować do niego swoją firmę. Natomiast tak jak wspominałem we wstępie, chodzi o to, że ludzie szukają tego roku, tak? Chcą mieć aktualne wyniki wyszukiwania, aktualne metody, aktualne podpowiedzi i tak dalej, i tak dalej.
Dlatego warto mieć to 2018 czy dany bieżący rok w tytule. Zresztą zobacz sobie, wystarczy, że zacznę sobie coś wpisywać, tak? Jak założyć firmę. Jak założyć firmę 2019, od razu mi tutaj podpowiada, tak? Także to jest używane, tak? Nie ma co przed tym uciekać, warto to zastosować, żeby jednak tą liczbę wejść na swoją stronę zwiększyć. Także wyłączę sobie to już teraz. I pierwsza rzecz, ta wtyczka Yoast SEO, o której wspominałem. Każdy wpis, jeśli wejdziesz sobie po prostu w edycję wpisu na WordPressie, każdy wpis na samym dole masz tutaj takie okienko, jak wygląda Twoja strona w wynikach wyszukiwania. No to właśnie nam chodzi o to, żeby ta strona wyglądała dobrze w wynikach wyszukiwania. Czyli jak ktoś będzie szukał właśnie to Black Friday 2019 w moim przypadku, no to tutaj mu się wyświetli to, tak, ta data. I na to będzie zwracał uwagę. Na to będzie zwracał uwagę przy wyborze, w który link chce kliknąć. Mogę sobie edytować, tak, edytuj wygląd strony w wynikach wyszukiwania. No i tutaj mam te wszystkie rzeczy, tak, czyli tytuł SEO, czyli to, tak, to jest to, tym będziemy się zajmować. Mam slug, czyli ten adres mojej strony internetowej i mam opis, który się pokazuje tutaj, tak. Chcę tutaj, żeby się automatycznie pokazywał rok i wtyczka Yoast SEO nam to umożliwia. Wystarczy wpisać coś takiego, dwa razy znak procentu, current year, czyli po angielsku current year i znów dwa razy znak procentu. I tutaj widzisz, wskoczyło nam zmienna bieżący rok i automatycznie zaktualizowało mi to na 2019. Jak za chwilę zacznie się rok 2020, to już od razu automatycznie, bez mojej ingerencji, bez wchodzenia znów w ten wpis i edycji, znów to się zmieni, tak? Black Friday 2019, czyli bieżący rok. I tak po prostu wchodzę teraz sobie w każdy artykuł i to edytuję. Zapiszę sobie teraz to jeszcze. Zaktualizuj. I teraz wchodzę sobie w drugi wpis, wszystkie wpisy. Jak zwiększyć sprzedaż, edytuj. I znów odnajduję tą sekcję Yoast SEO na samym dole. Wchodzę w edytuj wygląd i w tym miejscu teraz to mam, tak? Czyli znów procent, procent, current year, procent, procent. I znów wskoczyło mi na bieżący rok i zamieniło na 2019. To jest jedna rzecz. Zapisuję sobie jeszcze. I druga rzecz to jest to, co wspomniałem już przed chwilą, czyli ten rok w tym miejscu, czyli w tytule, tak? Mogę sobie po prostu, tak jak wspomniałem, usunąć, bo to jest widoczne dopiero jak ktoś kliknie mój link w Google, tak? Czyli jak w Google pokażę mu się, w Google pokażę mojemu klientowi czy czytelnikowi się właśnie to, ten nagłówek, gdzie już to 2019 jest, natomiast ten tytuł pokaże mu się dopiero jak wejdzie na moją stronę, tak?
No i tak, no i mogę sobie po prostu to 2018 usunąć, tak? To jest pierwsza rzecz. Pytanie, czy usuwam, czy zostawiam. To jest do Twojej decyzji jakby. Mogę sobie po prostu usunąć we wszystkich wpisach i zaktualizować, tak? Mogę sobie wejść teraz w ten drugi wpis o Black Friday i znów usunąć ten rok i zaktualizować. Co jednak, jeśli chcę sobie ten rok zostawić? Wchodzę sobie w wygląd, muszę jeszcze zapisać. Wchodzę sobie w wygląd, motywy i to już będzie nieco trudniejsze. Tutaj teraz edytor. I tutaj mam teraz taki komunikat, że będę grzebał w kodzie mojego szablonu, dlatego to jest trudniejsze, tak jak powiedziałem, i nie jest wymagane, tak? Ja to pokazuję dodatkowo, jeśli ktoś chce, to po prostu może to zrobić. I otwieram tutaj plik funkcję motywu, czyli functions PHP, tak? Klikam w niego po prostu i tutaj z lewej strony mi się teraz ten plik załadował. Jadę sobie na sam koniec tego pliku i teraz mogę tutaj dopisać własny kod. I teraz pokażę Ci, jaki kod trzeba dopisać. Po pierwsze, należy dopisać sobie taką funkcję, wywołanie takiej funkcji add filter, czyli dodanie filtra do tytułu każdego artykułu. Dodajemy wywołanie, które umożliwia wstawianie tam shortcodów, tak zwanych shortcodów, tak? Czyli mogę sobie wtedy w tytułach wstawiać shortcody. Dalej, kolejna rzecz, znów w tytułach, tym razem tych wyświetlanych na stronie głównej, czyli mamy tutaj podział. W tym miejscu edytujemy tytuł, który pokazuje się na przykład na stronie głównej, czyli tutaj mam tytuł, tutaj mam tytuł. Natomiast jak wejdę sobie w sam wpis, to tutaj mam kolejny tytuł, jakby główny tytuł tego artykułu, tak? I to było ta pierwsza linijka. I teraz kolejna rzecz, kolejny kod, który muszę dodać i to jest już troszkę większy kod. I to jest coś takiego, tak? Tak? Czyli dodaj shortcode, rok. I co to znaczy teraz to, co dodałem? Że ma dodać rok, czyli taki shortcode, tak? Jeśli wpiszemy sobie taki shortcode w tytule naszego artykułu, to on automatycznie zamieni nam na obecny rok, tak? Zatrzymaj sobie po prostu teraz to wideo i wklej czy przepisz po prostu te wszystkie linijki do swojego pliku functions.php i kliknij zaktualizuj plik. Ok, tak jak widzisz, plik został pomyślnie zmodyfikowany i teraz co mogę zrobić? Mogę sobie wejść w te moje wpisy, Black Friday, edytuj i dodaję w tym miejscu shortcode year, tak? Czyli tak jak sobie to nazwałem, year. I w tym miejscu teraz powinien wyskoczyć mi odpowiedni rok. Zaktualizuj i sprawdzimy sobie, czy to działa.
OK. Odśwież. OK, wskoczyło mi 2019, tak? Jeszcze wejdę sobie na stronę główną, tam gdzie mam wszystkie wpisy. Zobacz, tutaj gdzie zmieniłem, już wskoczyło mi 2019, a tutaj jeszcze nie. Dlatego wejdę sobie teraz w drugi wpis. Jak zwiększyć sprzedaż. I tutaj też zamienię sobie to na OK. Gotowe, zapisane. Odświeżam sobie tutaj. I też mi zmieniło, tak, na 2019. Wchodzę sobie jeszcze tutaj zobaczyć dokładnie. Tutaj też mi mam to zmienione. Dlaczego to jest takie fajne, że tutaj możesz sobie używać tej zmiennej, tak, tego shortcode'u? Dlatego, że w nie wszystkich wpisach będziesz chcieć po prostu zmieniać sobie tą datę. Czasami będzie, nie wiem, na przykład podsumowanie roku 2018, tak? No wtedy nie chcę, żeby automatycznie zmieniało mi tam rok, bo ono dotyczy faktycznie tylko tego roku 2018. Ale i to mamy jedną rzecz zrobioną, ale teraz tak jak widzisz tutaj może, mam w linku, tak? Zobacz, mam link do mojego artykułu i tutaj mam nadal 2018. WordPress tworzy sobie ten link do mojego artykułu w momencie, kiedy ja tworzę ten artykuł i wpisuję sobie tutaj ten tytuł, tak? Także warto sobie jakby to wdrożyć w swoją procedurę, że jak dodaję wpis, artykuł czy podstronę w WordPressie, no to muszę zwrócić uwagę na to, jak tworzy się ten bezpośredni odnośnik. I tutaj mam na przykład dodany ten 2018 rok, ale na przykład już w Black Friday, edytuj, mam po prostu Black Friday, tak? Czyli nie mam tego roku, nie mam tego całego tutaj tytułu dodanego w linku, tylko sobie wyedytowałem podczas dodawania właśnie tego wpisu, wyedytowałem sobie, że tutaj ma się samo Black Friday pokazywać. Co mogę teraz zrobić z tym? Wchodzę sobie w wszystkie wpisy, jeszcze raz, wracam do tego artykułu świątecznego. No oczywiście mogę po prostu to zostawić, tak? Ale no nie chcę tego tak zostawiać, bo to mi przeszkadza. Wchodzę sobie w edycję i tutaj akurat po prostu sobie ten rok usunę. Dlaczego? Dlatego, że Google zwraca uwagę na to, jak wygląda link i warto, żeby te linki zawsze były takie same, żeby tutaj za często nie grzebać. O ile w tytułach czy tam w tych metatagach, które pokazywałem na początku, tak, można sobie coś pogrzebać jeszcze, o tyle w tych tytułach radziłbym za często nic tutaj nie zmieniać, tak? Natomiast jeśli już przyjdzie taka potrzeba, zapisuję sobie to, zapisuję sobie tą zmianę, OK. Zaktualizuj. No i teraz, jak sobie wejdę na mój wpis, tutaj mam cały czas, jestem pod tym linkiem 2018, jak sobie odświeżę, automatycznie przekierowało mnie na nową wersję, jak zwiększyć sprzedaż na święta Bożego Narodzenia bez tego 2018, czyli WordPress automatycznie dodał mi nowe przekierowanie z tamtego starego adresu na nowy.
Bo ten stary adres z końcówką 2018 jest jeszcze w Google, tak? Jak wpiszę sobie ten post, nazwę tego posta i Google mi go znajdzie, to tam będzie jeszcze ten link stary z tą końcówką 2018. Chodzi o to, że jak ktoś kliknie w ten stary link w wynikach wyszukiwania, żeby pokazał mu się, żeby mój WordPress przekierował go na ten nowy, tak? No i to się właśnie tutaj dzieje pięknie. I tak to właśnie wygląda. Myślę, że to jest bardzo przydatna rzecz, bardzo fajna sprawa. Oczywiście nie uciekniesz od tego, żeby w treści jeszcze ewentualnie kilka zdań dopisać na temat tych aktualnych rzeczy, czy też zmienić te stare zdania. Jeśli gdzieś tutaj jest na przykład jeszcze 2018, to warto sobie to poprawić albo usunąć. Także tak to wygląda. Mam nadzieję, że to jest przydatne. Jest to przydatne, na 100% jest to przydatne i warto sobie coś takiego zrobić, o ile używasz właśnie tych dat w nazwach, a warto też to robić. No i w tym wideo to wszystko. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, zostaw łapkę w górę, udostępnij znajomym, którzy coś takiego robią właśnie, robią tego rodzaju wpisy. Mam nadzieję, że im to się też przyda. No i widzimy się w kolejnym wideo już za kilka dni. Cześć!